Witam Was, widzowie. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić coś czego. Najpierw wpisujcie kod, który tam wam się... Pokażę Wam, co zrobić z takim, no tutaj make kodem. Czymś takim Wam chyba postaram się dać link w opisie, ale się. Więc make code. Tutaj, tutaj najpierw musicie wpisać tam kod, musicie sobie skopiować Ctrl i C. No i dobrze. Dzisiaj Wam pokażę dwie rzeczy z tego. Mm. Jak zrobić, żeby um, na przykład jakieś moby spadał z góry. Ja tutaj już zrobiłem. Możecie tutaj sobie zrobić przy poleceniu czatu um, cokolwiek zróbcie sobie. Um, Powtórz tysiąc razy. Dzień, dzień. No tyle razy to może nie, no może gdzieś tyle. No przy poleceniu ta czatu tic to jakie zwierzę może spadać z góry? Hmm. No dobrze, zróbmy górę. A no tak, zawsze musicie pamiętać, że musi coś takiego być um, włączone. To tutaj. I dobrze, już tutaj jesteśmy i tic piszemy. I um, jak chodzicie, to wam na górze się robią kurczaki, więc fajne to jest. Um, można z tego zrobić jakiegoś takiego węża. Zobaczmy to, jak to by wyglądało. I dobrze, teraz tak. No dobrze, coś takiego zrobię. I jak to wygląda? Um, moim zdaniem to wygląda dosyć wow. Hmm. No i jeszcze je... No dobrze, jeszcze dwie rzeczy Wam pokażę. Okej, bo tak szybko to poszło. Hmm. Więc dobrze. Wychodzimy, bo ja tutaj robiłem na samouczku, więc dobrze. Tutaj wejdźmy sobie na blocki, czyli moje. To też jest fajne, bo ja tutaj zrobiłem. Jak się ma przedmiot jakiś w ręce, nie wiem, ja zrobiłem, że jabłko, więc ja zrobię give, wait, give, Mm, mm, Apple, Apple? Dobrze. I ja to jem, to przychodzi mi ten gość i daje wszystkim takie, takie coś. Można też dać innego sprinta lub inny efekt tam. Ja tam zrobiłem, że sprinta. <clears throat> Ok, to na przykład zróbmy teraz no jump boosta. I chwilę, czekajcie. A no tak, dobra. To zróbmy teraz sobie jump boosta, jak będzie... No jak się trzyma w sobie jabłko tak, to nic nie ma. Tylko wystarczy, że je się je. Tak zaczyna. I cześć, dajesz mi jump boosta, gościu, dwadzieścia? To jest masakra. Można też tak go jakoś teleportować? Ej, ale spróbuję zrobić Agę. No to, to cześć. Mm. Agę. Wysłałem ci polecenie, panie Agę. Czy mi się zalagował skin? No on wtedy tam się teleportuje i stawia blok. Ja tak zrobiłem. Może też być inne polecenie. Dobrze, jeszcze jedną rzecz możemy tu zrobić. Um, gracz. Chodzenie. Jazda, latać. Dobrze, zróbmy pływać w lawie. Czy to jest wysp... Gdy gracz pływa w lawie, to ma się coś stać. To zrobimy... Co miałem zrobić? Teleportuj do gracza. To jest ważne. Jeśli chodzi... Umiesz wyruch. I teraz możemy zrobić matematyka. Mm. No ja tutaj sobie pójdę. To miałam to zrobić. Czekajcie, muszę sobie to pływać w lawie usunąć. Bloki i gracz przy po...
No, to teraz tak zrobię, tak. Jak będziemy mieć przedmiot jakiś. Dobrze, wezmę rozdymkę. No to teraz chyba powinno wyjść mi przedmiot rozdymek. No i dobrze. Teraz wchodzimy sobie już na Minecrafta. Jesteśmy, tylko sobie już tak zrobię. I co miałem? Ja sobie zrobię give. Um, pół. Puf. R. Fish. Mam pufferfisha. I to musicie trochę zacząć to robić. I co? Robi się rozdymka. Zamiast pufferfish to apple, apple. No. No to mamy jumbusta fajnego. I co to miało być? A, X D mi zrobiło. I niedługo zrobię też z tego, no niedługo zrobię z tego czegoś tutaj mapkę, że będziemy szukać tego dziadka tutaj. Że zrobię byle jakie miejsce zrespawnowania, prawda, gościu? A na jakieś kordy, nacy, nie będę patrzeć. Będziemy szukać. Jak coś, to mam takiego skina, bo pasowało mi do tego odcinka. Wyszedłem. To możemy sobie zrobić um, potwór. No, sobie jakieś tutaj rzeczy możemy porobić. Um, a więc przesuń do przodu, do lewa, bloki. Zrobię przy poleceniu czatu jump. To powinno to się zrobić, że tak. Dobrze, najpierw do przodu, później lewa, później mm, prawa i agent umieść.
Set block item. Złoto. I powinno gdzieś być tutaj u... umieść. I dobrze, zobaczmy. A, jeszcze tutaj zróbmy o. Na przykład, nie wiem, coś zrobiłem, jakąś literę. I jesteśmy tak, piszemy o. I to, co się, coś się miało stać? Zapomniałam o najważniejszym przecież, kurczę. Hmm. Um, agent teleportuj do gracza. Czyli do mnie. I teraz powinno być wszystko dobrze i piszemy o. Teleportuje się do mnie. Wyrzuca to. Widzicie, jakie one są przydatne? I teraz możemy sobie w ekwipunku to jakoś tak zrobić. Mamy sztabki złota, jesteśmy bogaci, czyli o. Robię cały czas coś takiego. Cały czas to piszecie, się do was teleportuje i wyrzuca do przodu jakieś takie tutaj. Tak. Dobrze. Zobaczymy. Dobrze, już mamy prawie stack. I już mamy stack. Tylko wyrzuć to, dziadku. No zobaczcie, zobaczcie, jaki on jest przydatny. Ile złota. Więc dobrze. Myślę, że to już na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzowie, do zobaczenia. Pa! Ojcz.
Turning the page, I'll quit burning daylight. This is the first day of the rest of my life.